No, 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 no. O!
Finally, my new PS5 has come.
Kurier.
Kids at grandma, so I can play all night.
Jest! Jest! Tak jest! To moje PlayStation 5!
I need something sharp to open it.
Jej! Super! Super! Słuchajcie, patrzcie, przyszło do mnie PlayStation 5. Cześć, witajcie! Asasyn08 z tej strony, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś odpakujemy sobie PlayStation 5. Tak, tytuł was pewnie zmylił, ale mam PlayStation 5. Tu jest dowód, tutaj, zobaczcie, tutaj w tym kartonie jest playak, zaraz zresztą zobaczycie. Weźmy sobie nóż kuchenny. Nie wiem tylko, gdzie on leży, gdzieś mi spadł. Nieważne, tutaj leży lepszy nóż. Także weźmy go sobie i otwórzmy paczkę, moi drodzy.
Okay, I need to connect PS5 to the electricity.
Jest.
We have troubles with sockets while moving here, so I need to find some extensions.
Mówiłem, mówiłem. Słuchajcie, oto PlayStation 5. Tylko gdzie ja mam to podłączyć? Ja nawet, słuchajcie, nie wiem, o co tutaj chodzi w tej gierce. Odpaliłem ją tak naprawdę drugi raz, bo pierwszy raz zobaczyłem, czy to w ogóle wszystko będzie działać i tak dalej. Działa. O, jest telewizor, więc połóżmy sobie, słuchajcie, tą playkę gdzieś tak tutaj. Myślę, że to będzie bardzo dobre miejsce. Playka mi spadła, ale przynajmniej widać, że jest to, słuchajcie, PlayStation 5. Oczywiście witam Was w grze symulator PlayStation 5. Jak doskonale wiemy, w niektórych sklepach w Polsce, nie będę tutaj mówić nazwy, to niestety no, nie dochodzą te zamówienia i tak dalej, ludzie są oburzeni, a tu proszę bardzo, ja mam zamówienie w tym symulatorze. No czemu to nie może tutaj wejść? Halo, co się dzieje? O, patrzcie, ja to naprawię. Można tutaj sobie rotować i tak dalej. O! Patrzcie, jak postawiłem. Telewizor zaraz spadnie, ale jest git. Także, moi mili państwo, oto symulator PlayStation 5. <laughs> Także musimy teraz podłączyć tego playa do ładowania, w sensie pod kontakt. Ja tutaj nie widzę, słuchajcie, żadnego kontaktu. W tym jest właśnie problem. Chyba że znajdę może jakiś przedłużacz, kabel, cokolwiek. Tak jak wam mówię, ja gram w to po raz pierwszy, więc nie mam bladego pojęcia, gdzie czego szukać i tak dalej. Czy widać moją postać? Oczywiście, że nie widać, bo czemu? Po co? Po co miałoby widać? <laughs> Po co miałoby być widać moją postać, prawda? Tutaj mamy kontakt, widzę, no ale nie mam aż tak długiego kabla, żeby po prostu podłączyć to PlayStation, tak? Wiadomo, o co chodzi. Dobrze, w takim razie słuchajcie, no moja misja... O, jest i on. Jest, słuchajcie, przedłużacz, który zabieramy ze sobą i po prostu idziemy tutaj do pokoju. Cyk, stawiamy i to musimy podłączyć tutaj. Jest, dobra, tylko teraz musimy znaleźć, słuchajcie, prąd. Z drugiej strony. Rozejrzyjmy się, gdzie jest gdzie jest, słuchajcie, kontakt, halo. I swoją drogą, już teraz napiszcie proszę w komentarzach, czy jesteście Team PlayStation, czy Team Xbox i być może zamówiliście sobie konsolę nowej generacji. Także dajcie koniecznie znaka, którą konsolę żeście zakupili. A ja szukam dalej Kontaktu. Gdzie, o gdzie, o gdzie jest kontakt? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest kontakt? Nie ma kontaktu. Halo, ta gra jest oszukana. Nie ma tutaj nigdzie kontaktu. No signal. Ja znajdę ten kontakt. Muszę go znaleźć. Ej, patrzcie, zobaczcie, tu jest więcej przedłużaczy. A gdybyśmy zrobili taki myk, słuchajcie, że podłączymy po prostu ten przedłużacz sobie gdzieś na przykład o tutaj. Weźmy to. Halo. To mi weszło pod spód. A może tam jest, słuchajcie... Czekajcie, bo można generalnie przesunąć to łóżko. Więc <laughs> przesuńmy łóżko może za łóżkiem. Jest, słuchajcie, przedłużacz za łóżkiem, w sensie kontakt. No, o co tu chodzi? Dobra. Lewitująca lampa, nieważne. W każdym razie weźmy sobie to, włóżmy tu. Da się to włożyć tutaj na przykład, żeby tutaj... Da się. Widzicie? Zrobimy taki myk, jakiego świat jeszcze nie widział. Tylko czekajcie, bo zniknęło mi... O dobra, tutaj jest ta końcówka i tą końcówkę po prostu wepniemy tutaj.
Now it's time for HDMI connection.
Jest. Dobra, podłączamy w takim razie, słuchajcie, teraz kabelek <laughs> HDMI pod telewizor. Pytanie brzmi, czekajcie, bo najpierw trzeba by było tą kanapę gdzieś ulokować, usadowić, cokolwiek zrobić. Nieważne. W każdym razie poszukajmy tego kabla HDMI. Dobra, generalnie tutaj nic nie ma. Może tu? Jakiś schowek. Jest kolejny przedłużacz. Tutaj kolejny, więc w razie czego, słuchajcie, przedłużaczy nam nie będzie brakować, ale nadal nie ma tego, czego szukam, czyli kabla HDMI. Także no, wystarczy, że rozejrzymy się po domu i może znajdę. Bu, może tutaj. Od razu, słuchajcie, pooglądamy sobie całe mieszkanko w tej grze. Jak to wszystko wygląda. Proszę bardzo, słuchajcie. Simsy to mogą się uczyć od symulatora PlayStation 5. O, zobaczcie, tu jest Wi-Fi. Dobra, więc pewnie będzie trzeba <laughs> potem podłączyć internet. Ciekawostką jest, słuchajcie, to, że ja nigdy w życiu nie miałem konsoli. Ani Playaka, ani Xboxa, ani nic innego. O, mam jakąś grę. Co to jest za gra? Knak. Ja tutaj widzę Mario i inne. Gramy dziś Maria, nieważne. Lecimy dalej. Patrzcie, jeszcze więcej kabli, w sensie przedłużaczy. <laughs> Ale masakra. Ale słuchajcie, ja to coś czuję, że ta gra będzie się dłużyć i dłużyć i jeszcze raz dłużyć. Co mamy w koszu na bieliznę? Mamy coś w środku? Nic nie mamy. No, Adam, raczej nie znajdziesz w wannie kabli HDMI. Szukamy dalej. Może w biurze. Teoretycznie tutaj powinno być. Mamy jakiś safe, ale w sejfie to też raczej nic nie znajdziemy. Kurczę, powiem wam, że ja nie wiem, to jest symulator PlayStation czy symulator przedłużaczy? O co tu chodzi? Dobra, może w tym pokoju mamy chipsy, więc no chipsy na pewno nam się przydadzą, ale mi bardziej w tym momencie, słuchajcie, przydałby się kabel HDMI.
Dobra, szukamy dalej. Chociaż tak szczerze mówiąc, to tutaj już nic nie ma na tym piętrze. Jeszcze tylko tutaj nie byłem. Aha, mamy jakąś pralnię, dobra. W pralni mamy tutaj jeszcze coś, a tam <laughs> przedłużacz. Wow, czemu mnie to nie dziwi? Ale dobra, w takim razie, no kurna, szukajmy dalej. Ej, patrzcie, bo ja chyba jestem totalnie głupi. Patrzcie, tutaj jest taki niebieski kabel. Obstawiam, że to jest może jakieś HDMI właśnie do tego, bo to generalnie trzeba, słuchajcie, podłączyć konsolę z telewizorem. Ewentualnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Czekajcie, może tutaj da się coś jeszcze zrobić. Zastanówmy się. Strasznie dziwne. Jak ja mam to podłączyć? Halo, jest no signal. Asasyn, widać, że ty nigdy konsoli nie miałeś. Widzicie to? Ten niebieski kabel to jest właśnie HDMI. Jestem totalnym idiotą. Dobra, to teraz trzeba to podłączyć. O tu. Podłączyłem. Działa! Jest! Będziemy grać, słuchajcie, w ekskluzywy, w Spidermana pogramy. Tak, zróbmy to. Ostatnio na moim live'ie na Instagramie, Instagram jestem podłoga Adam, pisaliście do mnie, czy zagram w Spidermana.
Finally my PS5 gamepad arrived.
Jest! Słuchajcie, kurier przyniósł mi kolejną paczkę i... O, nawet kilka paczek. Ale przyniósł mi na pewno, słuchajcie, mojego pada. Więc zabieramy sobie, słuchajcie, wszystkie te paczuszki i robimy wielki unboxing. Patrzcie, 3 paczki. Dawno na YouTubie nie było unboxingu paczek, więc <laughs> słuchajcie, zróbmy sobie unboxing przynajmniej w tej grze. Także zróbmy to. Już, słuchajcie, widzę komentarze wasze. Boże, asasyn, tam miałeś ten kabel, przecież to tak blisko. No widzicie, no tak to już jest. Dobra, otwieramy małą paczkę. Jest gamepad. Ej, ale to jest gamepad do Xboxa.
Seems like it's a wrong game. Seems like it's a wrong gamepad.
<laughs> To jest gamepad od, słuchajcie, tego Xboxa. Dobra, bierzemy drugi nóż w takim razie. I otwórzmy drugą paczkę. W środku co mamy? Mamy, słuchajcie, gamepada.
Seems like it's a wrong gamepad.
A, to jest gamepad od PlayStation 4. Dobra, w takim razie, słuchajcie, otwieramy największą paczkę i tam już będzie ten gamepad. Ja to wiem.
Here it is.
Co to jest?
Finally I can play my new PS5.
Okej, słuchajcie, mamy gamepada.
Gamepad battery is low. I need to charge it.
Dobra, czyli słuchajcie, musimy teraz podłączyć do ładowania mojego gamepada, który właśnie tutaj spadł. Obstawiam, że tutaj w środku jest ładowarka do tego wszystkiego. Tak, to jest ładowarka w ogóle i do konsoli, jakaś stacja dokująca i tak dalej. What the fuck. Ale dobra, w każdym razie, słuchajcie. Bierzemy w takim razie tego gamepada. Tutaj pewnie musimy go wsadzić. O, dokładnie tak. Patrzcie, piękne miejsce dokujące, tylko jeszcze musimy to wsadzić do kontaktu w takim razie. A żeby to wsadzić do kontaktu, to musimy mieć co? Dokładnie tak. <laughs> Kolejny przedłużacz. Teraz już wiem, skąd tyle przedłużaczy w tej grze. Dobra, zabieramy w takim razie ten przedłużacz. Hops.
O, to podłączmy tutaj. Dobra, i jeszcze to musimy podłączyć, słuchajcie, do kontaktu. Tyle, że nie mam za bardzo tutaj pola manewru i nie mam zbyt dużo miejsc. Więc będzie trzeba, słuchajcie, to jakoś obejść. <laughs> Tylko jak? Dobra, mam pomysła. Zabieram kolejny przedłużacz w takim razie. Myślę, że to się sprawdzi, słuchajcie. Mój super pomysł na pewno przejdzie, zobaczycie. Więc stawiamy tutaj, słuchajcie, kolejny przedłużacz. Ten podłączymy sobie tu. Oj, widzę, że za mało, za krótki kabelek, więc podłączamy sobie tu i jakoś to damy radę. Swoją drogą, słuchajcie, giereczka oczywiście jest darmowa, link do niej zamieszczam w opisie, także możecie sobie również pograć w tą <laughs> jakże cudowną grę. Ej, a czy tam jest jeszcze jedno miejsce? Nie, tylko jedno, no dobra. Powiem wam, że musimy tutaj trochę ogarnąć, bo syf straszny się zrobił. Połóżmy tutaj sobie naszą konsolkę, tylko może, Adam, no trochę szacunku dla PlayStation, you know o co chodzi. Więc postawmy ją jakoś ładnie, tak żeby chociaż logo miała na wierzchu, wiecie, o co chodzi. No dobra, nie jest, ale przynajmniej to jakoś wygląda. Tutaj mamy naszą stację dokującą. Postawmy ją sobie może tutaj koło telewizora. No i teraz, słuchajcie, musimy to wszystko podłączyć. I myślę, że zrobimy sobie to w ten sposób. O, patrzcie. Poprowadzimy sobie te wszystkie przedłużacze. Może tutaj jest jakaś końcówka, co? Jak myślicie? Oczywiście, że nie ma. Prosta sprawa, że nie ma. Dobra, ja to znajdę. Patrzcie, widzowie, ja chcę tutaj to podłączyć generalnie, ale trochę miejsca tam potrzeba, więc w tym momencie, słuchajcie, co ja robię? Co ja robię? Zabieram to ze sobą. Siup. Boże święty. Zero fizyki w tej grze.
Wow, it charged so fast.
Ej, co jest? Co jest w tej grze? Jak to działa? Co jest z tym kablem? <laughs> O co chodzi? Ale dobra, słuchajcie, ładuje mi się w takim razie mój gamepad do playki. No i co? I to chyba tyle. I by the way, taka ciekawostka, ci, którzy mnie śledzą oczywiście na moim Instagramie, do którego oczywiście link zamieściłem w opisie, to wiedzą, iż pracuję przy pewnym evencie Social Zone, merch, social wear, zapraszam bardzo serdecznie, social-wear.pl, także odwiedzajcie, kupujcie i już niedługo będziemy dla Was mieć niespodziankę, specjalnie dla widzów mojego kanału, także śledźcie uważnie. Dobra, play some games, więc w takim razie zabieramy ten kontroler, zabieram kontroler i teraz słuchajcie, mogę już grać, tak? W takim razie, aha dobra, tutaj prawym przyciskiem jeszcze tam naciskam i tak dalej, dobra. No halo, ja chcę grać w gry, więc jak ja mam grać w gry? Press the PS button to use the controller. No ale jak ja mam to zrobić? Czy ktoś może mi pomóc w tej grze? Halo? Halo, chcę nacisnąć przycisk. Prawda? A może tutaj coś? Halo, ja chcę grać w końcu w tą grę. Dawaj mi tego gamepada. Halo, czemu to nie działa? Dobra, ja chyba jestem, słuchajcie, głupi. Patrzcie.
Tak mi się wydaje, że tu chodzi o naciśnięcie przycisku.
Damn, I need to connect my PS5 to the internet and download first day patch. It seems like my Wi-Fi is broken.
<laughs>
It's upstairs in my closet, gonna check it out.
Dobra, więc słuchajcie, no teoretycznie, znaczy generalnie, no zepsuło nam się Wi-Fi i telewizor mi spadł. No co za głupia gra. Ale w każdym razie chyba chodziło o naciśnięcie, słuchajcie, przycisku PS tutaj na playce. Halo, telewizorku, już się tutaj, no internet. Ej, ciekawe, czy możemy zagrać w tą giereczkę, tak jak zawsze nie ma internetu. To pamiętacie, zawsze w przeglądarce można zagrać w grę. Nienawidzę tej gry. Dobra, stój tak tutaj. I teraz, słuchajcie, lecimy na górę, bo Wi-Fi się zepsuło. Pamiętam, że tutaj faktycznie było to Wi-Fi, tylko pytanie, w którym to było pomieszczeniu. Bo tego to już z kolei nie pamiętam. Także szukamy Wi-Fi Rifi. Gdzie było to Wi-Fi, słuchajcie? Gdzie to było? I asasyn tam, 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 w tamtą stronę, w tamtą stronę.
To fix it I need an instrument. It might be in the garage.
Kurna, patrzcie, trochę to paruje, jak nie powiem co. <laughs> Ale dobrze, musimy iść po narzędzia, które są w garażu. Także naprawiamy koniecznie, słuchajcie, bo my musimy zagrać w najnowsze ekskluzywy, oczywiście wiecie, o co chodzi. Dobra, tutaj mamy jakieś urządzenia, pełno śrubek i tak dalej.
Don't worry, boys. The engineer is engineer.
Dobra, zabieramy ten klucz francuski w takim razie. Być może to coś da, jak nie, to się wcale nie zdziwię tak naprawdę, ale lećmy i naprawmy w takim razie ten internet, bo chcę pograć w końcu na mojej super playce. <laughs> To chyba nie działa, słuchajcie, ale w każdym razie wezmę to, ja to naprawię. Ja to naprawię w... Każdy chyba zna, słuchajcie, ten klasyk internetu, ale...
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
Ej, naprawiłem. Nawet nie wiedziałem jak, ale naprawiłem. Dobra, reboot. Jak to, słuchajcie, zrebootować? Wyłączyć i włączyć?
That should work. Finally I can play my PS5.
<laughs> Czyli, słuchajcie, klasyk. Wyłącz, włącz. Dobra, i teraz play some games. Więc słuchajcie, teraz zagrajmy w giereczki. Okej, press button. Nacisnąłem buttona. Może teraz. Halo, no czemu to nie działa? Słuchajcie, ja jestem takim zielonym graczem po prostu na playkę i tak dalej. No ja się kompletnie nie znam. I pewnie się śmiejecie teraz ze mnie, jakim jestem po prostu ogórasem. No ale niestety, no co ja mam wam poradzić? No ja nie jestem konsolowiec w ogóle. Ja jestem Team PC, więc sami rozumiecie, o co chodzi. No ustaw się! No Boże. O dobra, działa. Dobra, naciskam przycisk. To pewnie nie o to chodzi, co? Na pewno nie o to chodzi.
No, press PS button. No, naciskam. To use the controller. A może na kontrolerze? Halo, ja chcę zagrać w końcu w tę grę.
Wait, I forgot to put disc into the console. Game might be in the kids' room.
Ej, no powiem wam, że beka. <laughs> Dobra, lecimy do pokoju dziecięcego, żeby wziąć jakąś gierkę. Pamiętam, że faktycznie coś było, jakiś ten Marian i tak dalej. Także ograjmy tego Mariana. Gramy dziś w Mariana do samego rana. Dobra, jesteśmy w tym pokoju i gdzie jest ta gierka? Gdzie to było? Tutaj jest.
Knack 3. Oh, I can't wait to play this game.
To jest, słuchajcie, dość dziwna gra, tak mi się wydaje. Ale dobrze, w takim razie zagrajmy w tą grę. Włożyłem. Weź...
Loading is really slow.
Okej.
I gonna grab some snacks.
Więc weźmy ciperki, <laughs> słuchajcie, z kuchni.
Wait, game is already ended? That SSD is so fast. I guess I should start it again.
Co jest? O co chodzi? O co? Wysypałem chipsy! Czekajcie, gdzie jest ta gra? Gdzie jest ta gra? Czekajcie, bo ja tutaj tak, muszę poustawiać trochę tutaj. Gdzie jest ta gra, ja się pytam. Zresetujmy to. No kurna, zresetujmy to. Ja wiem, słuchajcie, jak to zresetujemy. Patrzcie. Położymy tutaj ten telewizor. Wyłączymy i włączymy, patrzcie. O, dobra. Zresetowałem konsolę. Może to coś dało. No nie, no jak to no game disk? Słuchajcie, no ja jestem po prostu zniesmaczony całą tą sytuacją. Giereczki jak nie było, tak nie ma. Ja nie wiem, gdzie ta gra jest. Może mi ktoś powiedzieć, gdzie jest ta gra? Proszę.
PS5. Or Xbox Series whatever, I think it's great console too. Thank you for playing. Send me some pictures of your rooms with new consoles on Twitter. Bye.
O co chodzi? Generalnie miałem wyłączone nagrywanie i po prostu zrzuciłem telewizor. I wyskoczyło mi takie okno. <laughs> Teraz każą nam iść kupić prawdziwego PlayStationa 5 albo Xboxa Series X. Nie kupię ani tego, ani tego. Z prostego powodu ja po prostu nie jestem w ogóle graczem konsolowym, także tak to wygląda. Mamy czarny ekran. Ja nie wiem, czy coś za chwilę się jeszcze tutaj wydarzy, czy nie. Po prostu pożegnam się może przez ten czas i może coś nam tutaj wyskoczy jeszcze na ekranie. Także, czekajcie, może jakiś enter, coś ten, nic nie działa. Także, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten szybki odcinek z tej krótkiej gry PS5 Simulator. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało. Czy graliście w tą grę, jesteście team PlayStation czy Xbox. No i jeszcze na koniec bardzo ważna informacja, Misterix już niedługo, zapowiedź jest gotowa. Wszystkie informacje na moim Instagramie oraz na mojej grupie na Facebooku. Wpadajcie na social wear i to tyle. Dziękuję jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!